Często byłam śledzona przez jakichś dziwnych typów, a raz nawet ktoś mnie zaatakował. Nigdy jednak nie bałam się wracać sama. Wiele w życiu przeszłam i te doświadczenia mnie zahartowały. Wiedziałam, że w większości przypadków jestem w stanie się obronić. Staram się nigdy nie rozmyślać i nie przejmować tym, co może się stać. Moi przyjaciele mówią mi, że mam coś w rodzaju szóstego zmysłu. Ciężko mi się z tym nie zgodzić. Zazwyczaj mam dziwne przeczucie, kiedy coś złego ma się wydarzyć, a tego dnia było wyjątkowo uciążliwe. Byłam na pierwszym roku studiów i mieszkałam na nowym, ładnym osiedlu. Lubiłam tam mieszkać. Był piątek, a ja szykowałam się przed pójściem do banku, aby spieniężyć mój czek. Wyszłam, zamknęłam drzwi i udałam się w kierunku samochodu. Przechodząc przez jezdnię, zajechał mi drogę stary pick-up, w środku którego było dwóch mężczyzn. Jeden był duży z tatuażami i wyglądał, jakby dopiero wyszedł z więzienia, a drugi był szczupły i miał okulary. Wiedziałam, że święci się coś złego, miałam to swoje dziwne przeczucie. Kierujący facet zaczął mówić do mnie rzeczy typu: jesteś taka piękna, wsiadaj, pogadamy. Albo jesteś najpiękniejszą dziewczyną, jaką w życiu widziałem. Postanowiłam nie iść do swojego auta, aby te dziwaki nie dowiedziały się, który samochód jest mój. Nie chciałam też wracać do domu z dokładnie tego samego powodu. Mieszkałam na pierwszym piętrze, gdzie dość łatwo jest się włamać. Z drugiej strony nie wiedziałam, jak długo mnie obserwują i czy już tego przypadkiem nie wiedzą. Zaczęłam więc iść do biura, które było kawałek drogi stąd. Zdążyłam wyciągnąć już nóż ze scyzoryka i schowałam go w rękawie. Ci jechali powoli za mną, nie przestając mówić coraz to ohydniejszych rzeczy. Ciągle miałam ich na oku i byłam gotowa na wszystko. Zapytali mnie, czy pójdę z nimi dziś na imprezę. Mamy tu w okolicy imprezę u znajomego o 2:00 w nocy, wpadniesz? Możemy spotkać się wcześniej, aby lepiej się poznać, powiedział kierowca. Było późne popołudnie. Zdenerwowana powiedziałam, że nie i żeby dali mi już spokój. Ci jednak nie dawali za wygraną, aż w końcu powiedzieli: jeśli z nami pójdziesz, kupimy ci drogie buty. Pasażer zaczął grzebać za siedzeniem. Zatrzymałam się, aby dokładnie się przyjrzeć, mając w głowie to, że zaraz wyciągnie broń lub coś do związania mnie. Blisko mnie była jakaś ciężarówka, a ja byłam przygotowana do biegu. Wyciągnął dużą niebieską walizkę i otworzył ją. W środku było mnóstwo butów w najróżniejszych rozmiarach. Widziałam tam nawet rozmiary dziecięce. Wtedy przez myśli przechodzące mi przez głowę zrobiło mi się niedobrze i zwymiotowałam. Nigdy w życiu nie byłam tak obrzydzona innym człowiekiem. Ci mężczyźni to było czyste zło. Krzyknęłam nie, na co ci bardzo się wkurzyli. Wyszli z samochodu, a ja zaczęłam biec przed siebie. Po drodze bawiła się dwójka dzieci sąsiadów, więc wzięłam je pod ręce i biegłam do biura. Nie mogłam zostawić dzieci z tymi szaleńcami. Gdy dotarłam do biura, pracownik pełniący zmianę zadzwonił na policję, a ja do matki dzieci. Powiedziałam, że jej dzieci są bezpieczne i aby nie wychodziła z domu. Nie wiedziałam, do czego są zdolni.
Przez parę następnych dni bałam się wyjść z domu. Na szczęście jedna z moich przyjaciółek zgodziła się u mnie mieszkać przez pewien czas. Czwartego dnia wyszłyśmy wspólnie coś zjeść. Gdy zamykałam drzwi, moja przyjaciółka powiedziała, ale stary pick-up. Odwróciłam się i zobaczyłam ten sam samochód co parę dni wcześniej. Natychmiast wbiegłyśmy z powrotem do środka i zamknęłyśmy drzwi. Musieli na mnie czekać od dłuższego czasu. Nigdy ich nie złapano, a ja już nigdy ich nie widziałam. Niedługo później na studiach uczyłam się o seryjnych mordercach i o tym, jak kolekcjonowali swoje łupy. Wciąż nie daje mi spokoju jedna rzecz. Co, jeśli te buty to były trofea? Parę miesięcy później się wyprowadziłam.